Przyjechaliśmy tutaj, żeby pokłonić się przed grobem pani doktor Gizeli, którą bardzo szanowaliśmy, bardzo lubiliśmy.
Bardzo wam dziękuję.
Pracowaliśmy razem w Komitecie Centralnym.
Tak, wiem, ja tam byłam na też.
No cóż, tak się stało. W każdym razie pamięć o niej jak najlepszą zachowuje bardzo wielu ludzi, nie tylko tutaj mieszkających, żyjących, ale i w Warszawie i wszędzie tam, gdzie była razem z nami.
Przy drodze wyjazdowej z Raciborza jeden z przemysłowych potentatów tego regionu, Zakłady Elektrod Węglowych imienia pierwszego Maja. Tu produkuje się potrzebne we wszystkich gałęziach przemysłu elektrody i półfabrykaty z wysoko przerobionego węgla. Wojciech Jaruzelski odwiedził kilka wydziałów produkcyjnych, a także spotkał się z aktywem społeczno-gospodarczym załogi. Rozmowy dotyczyły w szczególności przygotowań do dziesiątego plenum Komitetu Centralnego.